Witam w kolejnym odcinku. I oto jesteśmy znowu w katakumbach i mam nadzieję, że to jest ostatni poziom, bo naprawdę już tego nie pamiętam. Tak, ustawimy sobie tarczę ochronną. I co mi się niszczy tutaj? Aha, mój skórzany kaptur. No ale cóż. Dużo to on mi chyba nie daje. No nie no, trochę obrony. Ups, trochę obrony. Odporność, no cóż, może nie aż tak straszliwie mało, no ale patrzcie. No, nieciekawie się tutaj robi. I o jedno proszę. Żeby to był już ostatni poziom. Ale nie, to nie jest ostatni poziom. Gincie! Gnoje. Znaczy mam nadzieję, jak to już koniec. A jednak, tak, to jest ostatni poziom. Co jeszcze tutaj sobie zrobimy? Nie będziemy tego obchodzić tutaj. Obchodzi się zazwyczaj, gdy jest jeszcze jakiś exp do zdobycia, a tutaj nie będę się przecież trudził dla jakiegoś 100 czy coś, czy 80. O fuck. O fuck. Gin, gin, gin. Dobra. Tutaj było nawet niebezpiecznie. Coś tu jest? Nie, nie ma nic. Haha. I co nam pozostaje? Troszeczkę się podleczymy i tyle. A na razie idziemy tutaj, na gościa. I filmik. Dobra, ja tutaj pamiętam, co mam zrobić. Będę musiał tą po lewej stronie od góry dźwignię przesunąć. A później się Leron przyjdzie. No. Tyleron. Czy jak mu tam? Tayleron. Nie wiem. No, czy oni nie widzą, że tam jest gość rozwalony? No, dobra. I pojawiła nam się misja o pomóż martwemu nekromancie. Dobra, spokojnie pomożemy. Tak możemy tylko uleczyć Mardeneusa. Mardeniusa. Jak to się wymawia. I teraz my naciskamy dźwignię. Pięknie.
I coś się dzieje. Jest! Tak został przyzwany. Woda, dziwki, lasery. Ale impreza. Dobra, wykonana została misja, dostaliśmy expa, ale nie możemy dać sobie ochrony. Ups, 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 ups.
At last, our master has...
Oh, master.
Oh, my sweet.
Haha. No i good, no i good. Okej. <laughs> Spotkaliśmy się już wcześniej, kiedy zbudował swą małą wioskę. Co chcesz? Mhm. Proszę, zabij mnie, proszę. Aha! Sorry, ja nie chciałem!
No, this cannot be. Our master has...
Ja nie chciałem, na serio! On mi kazał! To nie ja! Atak! Nie weźmiecie mnie żywcem, nigdy! Nigdy mnie nie weźmiecie żywcem! Zabiję was wszystkich! Chyba że mi się mana skończy, tak jak teraz. Nigdy nie dam się! Jesteście dla mnie za słabi. Gnoje jedne głupie. A dobra, zostaję tutaj i jeszcze wbiję level. <laughs> Dawać expa!
That was agreeable.
Dobra, wbiłem level, mogę już uciekać. Nie, jeszcze ciebie muszę zabić, ty też mnie drażnisz. I ty. Ale dobra, teraz już naprawdę to już jest koniec. A to co? A, jest reputacja, jest XP, jest wszystko, jest impreza i wchodzimy do teleportu. I teraz sobie tak myślę, że mogłem zrobić tego questa dużo, dużo wcześniej, jeszcze w poprzednim odcinku. No ale cóż. Misję uprałem się jedną z najtrudniejszych na początku misji, moim zdaniem, i której nigdy nie lubiałem. Dlatego jestem z siebie zaiste dumny. <laughs> Damy sobie tutaj to. I wybierzemy sobie kolejną umiejętność. Teraz co? Moce materii. Nigdy nie używałem praktycznie tych umiejętności. Aczkolwiek może nam się przydać. Nie, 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 tego nie będę dawał. To jest bardzo fajny czar, ale jednak nie będę go jeszcze dawał. Obniża podniesie. Nie wiem, co wybrać, naprawdę nie wiem, co wybrać. No cóż. Cóż, cóż, cóż. Zobaczymy, może jeśli jeszcze tutaj sobie jakieś moce łotra wezmę.
Nie, nie, nie będę tutaj nic brał. Chyba że jakoś, nie wiem, na zbroję. Zawsze mam, to jest taki jedna z najfajniejszych rzeczy, gdy się wybiera umiejętność, gdy to wszystko się maksuje w postaci po wbiciu levela. To jest jedna z najfajniejszych rzeczy dla gracza, a za to jak widz to ogląda, to może się pożygać. A czekaj, dobra, szybka decyzja. W co dajemy? Fuck, boję się nadal. Nie, no damy sobie to w wyssanie życia.
How wonderful.
Może to mi się przyda. Bardzo, bardzo może mi się to przydać. Schowamy już broń i pogadamy troszeczkę z Mardeneusem. Uwolnij się tego zła, cieszy. Tak, jak widzicie, Mardeneus ma do nas stosunek wielbiący, czyli 100. Dobra, mamy coś do identyfikacji. Tak, mamy jedną szarfę. Nie. Dobrze, to chyba na tyle. Co mieliśmy tutaj zrobić i pójdziemy sobie teraz tutaj. I zostaniemy małą niespodziankę.
What's happened here?
<gasps> Itemki! Hihi, itemki, itemki, itemki! Za darmo, free items!
Sorry, I can't use that.
Aha, no i jeszcze George nie żyje.
That was agreeable.
A więc tak, zaglądniemy do jego pokoju. Może znajdziemy tutaj coś ważnego. Aha, Wskazówki. Jak uprawiać narkotycznego zioła? To zioło, które ja mu dałem. Zatrzymam to sobie. O kurde. Nasz George był narkomanem. Tak.
How wonderful.
George był... O kurde. Morderstwo. Tak, jak widzę tutaj, no dziwne rzeczy się. Pójdziemy jeszcze się zapytać Mardeneusa, co on o tym myśli. Czy ma jakieś informacje o tym. No. O, tyle można było...
Zioła. Bez zachowania. Myśl. Narkoman, tak, tak, tak. Oho, błąd Loni Lorem. Lorem. Wciąż nie wiem, dlaczego go zabito biedak. Jeszcze raz dziękuję za. No cóż. Trzeba odszukać mordercę. I nawet wiem, gdzie będę zmierzał. O! Lanilor. Tak, tak, ja jeszcze dorwę tego. Od doktora.